Rozpoczynająca się za chwilę sesja Rady Powiatu zapowiada się wyjątkowo burzliwie. Najważniejszym punktem obrad będzie przekształcenie Zespołu Opieki Zdrowotnej w Olkuszu. Pozytywną opinię w tej sprawie wydało większość samorządów i Rada Społeczna ZOZ.
Szanowni Państwo, na 23 radnych Rady Powiatowej w Olkuszu obecnych jest 20 osób, 3 radnych nieobecnych. W związku z czym obrady dzisiejszej sesji są prawomocne.
Stoimy w dniu dzisiejszym przed kluczową decyzją kształtującą nowe formy opieki zdrowotnej w naszym powiecie i realizacją strategicznych kierunków tworzenia w powiecie, jak i jak najlepszych warunków funkcjonowania systemu ochrony zdrowia. Kierując się nadrzędną zasadą, jakim jest dobro pacjentów, Zespół Opieki Zdrowotnej w Olkuszu, Zarząd Powiatu, świadom odpowiedzialności za funkcjonowanie własnej jednostki, od wielu lat podejmował szereg działań mających na celu poprawę sytuacji, jej sytuacji finansowej, jak i organizacyjnej. Mimo że takie działania były prowadzone od kilku lat, skumulowana strata z lat ubiegłych spowodowała, że fundusze ZOZ osiągnęły wartość ujemną. Wobec tak rozwijającej się sytuacji w maju Rada Powiatu podjęła uchwałę określającą kierunki przekształcenia Zespołu Opieki Zdrowotnej w Olkuszu. Apeluję o rozsądną i mądrą decyzję zgodną z waszymi przekonaniami, którym jedynym celem będzie zapewnienie bezpieczeństwa zdrowotnego dla mieszkańców powiatu olkuskiego. Dziękuję bardzo.
Dziękuję Panie Starosto. Bardzo proszę o przedstawienie opinii komisji. Proszę Pan Przewodniczący Komisji Porządku Publicznego.
Komisja do Spraw Porządku Publicznego, Bezpieczeństwa Obywateli i Administracji w dniu 7 września pozytywnie zaopiniowała powyższy projekt uchwały, który tutaj będziemy omawiać. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Pani Przewodnicząca, wniosek formalny.
Tak.
Bardzo proszę, aby przewodniczący komisji, stwierdzając, jak zaopiniowała, podawała ilość głosów, czy to będzie ile za, ile przeciw, bo to jest bardzo ważne.
Oczywiście, Pani Przewodnicząca, te dane są jak najbardziej. Za pozytywnym zaopiniowaniem było dwa głosy, dwa głosy wstrzymujące i jeden głos przeciwny. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę Komisję Zdrowia. Pani Wiceprzewodnicząca, Przewodniczący jest nieobecny. Na komisji również był nieobecny.
Komisja Zdrowia na swoim spotkaniu w dniu 7 września również opiniowała powyższą uchwałę dwoma głosami za, jednym wstrzymującym i jednym przeciw.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę Komisja Budżetu, Pan Przewodniczący, Pan Stencel.
Szanowna Pani Przewodnicząca, Szanowni Państwo, Komisja Budżetowa na wczorajszym swoim spotkaniu w ilości 7 radnych pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały w sprawie przekształcenia zakładu Zespołu Opieki Zdrowotnej w Olkuszu. 5 osób było za, jedna się wstrzymała, jedna była przeciw. Dziękuję.
Dziękuję bardzo i bardzo proszę przewodniczącego Komisji Rozwoju.
Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, Szanowni Goście, Komisja Rozwoju opiniowała powyższy projekt uchwały. W posiedzeniu komisji w tym momencie brało 9 radnych udział, 8 było za, 1 wstrzymujący. Głosów przeciwnych nie było. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo i proszę pana starostę jako przewodniczącego Rady Społecznej ZOZ-u o przedstawienie opinii Rady Społecznej ZOZ Olkusz.
Pani Przewodnicząca, Komisja Rada Społeczna ZOZ-u zaopiniowała projekt uchwały pozytywnie. Z tego co pamiętam, przy 3 głosach za, 4 wstrzymujących się i 1 przeciwny. Tak było, Panie Marku, bo nie pamiętam tego głosowania.
Tak, byłem przeciw.
Tak.
Dziękuję bardzo i szanowni Państwo, w chwili obecnej otwieram dyskusję.
Rodzi się tutaj dysonans. W uchwale mówimy, że majątek ruchomy może być wydzierżawiany lub podnajmowany, natomiast w umowie o współpracy mówi się o sprzedaży tego majątku ruchomego. W związku z powyższym moje zastrzeżenia budzi fakt, że projekt uchwały z samorządami gminnymi był opiniowany i konsultowany w wersji, gdzie nie ma mowy o sprzedaży. I on był na przełomie lipca i sierpnia. Natomiast umowa o współpracy została podpisana 31 lipca, w której to umowie zarząd zobowiązuje się podpisami odpowiednimi członków zarządu, że część majątku zostanie sprzedana. W związku z tym te moje podejrzenia odnośnie tych dwóch zapisów. Dziękuję na razie.
Umowa najmu będzie zawarta pomiędzy ZOZ-em Olkuskim a nowo tworzoną spółką w sprawie najmu nieruchomości. Zobowiązania wobec pracowników wynoszą 2,5 miliona. Chciałbym zwrócić uwagę, że ugody, jakie zostały zawarte z pracownikami na wypłacenie im należności, upływa za 2 lata. Jeżeli w tych ciągu 2 lat ZOZ, pozostałość po ZOZ-ie, tak to powiem, po tym głównym ZOZ-ie, który teraz jest, który przejmie zobowiązania wobec pracowników, miałby trudności w wypłaceniu tych zobowiązań, wtedy podejmie ewentualnie działania sprzedaży części ruchomości celem zabezpieczenia kwot należnych dla pracowników. Czy panu ta informacja wystarczy? To proszę pytać dalej.
Proszę, panie radny Ząbek.
Pani Przewodnicząca, ja literalnie odczytałem zapisy projektu uchwały, paragrafy odpowiednie i umowy o współpracy. I panie starosto, nie, proszę mi nie wkładać w moje usta, że to jest moja opinia, tylko ja pozwoliłem sobie chyba po raz pierwszy coś odczytać literalnie. Jeśli my dzisiaj przyjmiecie, no przegłosujecie ten projekt uchwały, gdzie przyjmiecie, że mienie ruchome zostaje własnością i tylko jest podnajmowane, dlatego tutaj zarząd według mnie, powtarzam, według mnie, rodzi się to podejrzenie,